Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj znowu nad brzegiem rzeki Warty. Już widzę puszeczka. Mamy do żółtego woreczka. Ja później sobie je powyciągam. Pozbieramy trochę śmieci? Pozbieramy. Jak będą. Przejdziemy się zobaczyć. Podejdziemy zobaczyć, jaka woda. Zobaczcie, wkopali pas drogowy przy rzece. Trochę dziwne. Zobaczcie, jaki nurt. Stan wody dosyć wysoki. Przejdziemy pod mostem, w tamtą stronę pójdziemy zobaczyć. Jest i pas drogowy, tutaj jakaś studzienka, gdzie się... To podejrzewam, że to jest tutaj z mostu. Chyba tak, bo zobaczcie. Tam idzie, to tam jest biała rura i pewnie tu wychodzi. Zobaczcie, jakie nurty. Powiem wam. O, tu jakiś śmieć. Gdyby było ciepło, wyciągam krzesełko, sobie siedzę, bo jest naprawdę przyjemnie. Ja tam lubię tak posiedzieć, posłuchać, jak ta rzeczka płynie. Wtedy jest czas na przemyślenia, na refleksję. Można pomyśleć, co się zrobiło dobrze, co źle. A my co? Idziemy tutaj w tę stronę, żeby sobie posprzątać. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie w miarę czysto, że do ludzi trochę to dociera, żeby sprzątali. Tu już widzę, nie wiem, czy wy widzicie, a już się ładnie w słoneczku mieni. To nie alugrosz, tylko metalowy, ale woreczek zasili.
Ja dzisiaj tylko wziąłem jeden worek. Jak się chodzi samemu, to tak trochę jest źle nosić dwa worki. Tu mamy buteleczkę i pyk do woreczka. Podejdziemy tu, zobaczymy, czy można podejść. O, i już mamy kolejną butelkę, a ta jeszcze z ziemią, czyli długo leży. A to wygląda tak z tej strony. Tam w którymś odcinku kiedyś z tamtej strony, jak rzeka wylała, to tam pseudoakcja ratownicza. Były filmiki z tego, jak tam pójdziecie starsze, że tak powiem, filmy, zobaczycie pseudoakcję ratowniczą. Dla mnie, ja to mówię pseudoakcja, bo po prostu tam woda wylała, ktoś wjechał suwem czy terenowym autem i się zakopał. Ktoś zadzwonił na straż pożarną, że ktoś tam tonie i coś, wielka akcja. Nie pamiętam teraz, ale chyba 3 albo 4 wozy strażackie, nurkowie. Ode mnie tutaj też łódka wyjechała z samochodem, z sekcją nurkową. Także co najlepsze, o, tutaj jest folika i wrzucamy. Co najlepsze, właściciel tego pojazdu nie dzwonił, tylko ktoś z przejezdnych. Strażacy tą panią wyciągnęli, znaczy wyciągnęli, przenieśli na brzeg. Samochód sobie właściciel we własnym zakresie odholował, jakoś wyciągnął. Jak to dalej się skończyło, nie wiem, bo dla mnie, no ten właściciel nie zawinął, bo nie dzwonił. Mamy kolejną butelkę. Właściciel nie zawinił, tylko zawiniła osoba wzywająca straż pożarną, bo to dla mnie było bezpodstawne wezwanie straży pożarnej i powinien dostać mandat. O, widzę alugrosza i buteleczkę. Buteleczka też pełna wody. Uda się? Uda się. Pusta i puszeczka.
Także idziemy dalej. Ale tak pod słońce to nic nie widać. Mamy kolejną puszeczkę. Także coś no, coś pięknego zbierać złomik nad wodą. Aczkolwiek przepraszam. Aczkolwiek o, przepraszam. Nie na wodę się kicha. Aczkolwiek serce boli, że ludzie to świnie wyrzucają, śmierdzą. Mamy kolejną buteleczkę. Tu mamy znak, ale nie będę pokazywać bez numeru telefonu do okręgu. Tu coś mamy. Kolejne pieniądze, które leżą na ziemi. Stalowe. Tu pucha też będzie stalowa. To już na bank po wędkarzu. Na złom pojedzie. Później posegreguję. Tu jeszcze jest dekielek. O, i jeszcze jedna. Zobaczcie, jeszcze puszka kolejna. Jakieś śmieci. Także ludzie pieniądze wyrzucają, a my pieniądze znajdujemy. Tutaj jest takie dzikie wysypisko. No i tak, puszeczka do ten. Co może chociaż te plastiki pozbieramy, co?
Ja worek zostawię, założę drugą rękawiczkę. Chyba te plastiki chociaż pozbieramy. Będzie dużo szybciej się przejdziemy. Zobaczcie. Pudełko popłynie. Ewentualnie chyba busem podjadę, żeby to wyzbierać wszystko i od razu posegregować puszki. Chyba tak będzie lepiej. Idę po busa, podjadę. Myślę, że busem spokojnie gdzieś tam stanę. Także ja sprzęcik zostawiam, lecę po busa i zaraz się widzimy. No i tak, ja do auta przerzuciłem puszki. Te metalowe, plastikowe, mówię, metalowe elementy. Mamy, jak widać, same ten. To wszystko powrzucamy, posprzątamy tu. Będzie bliżej do noszenia. Zobaczcie, ile tych śmieci tutaj. Foliówki, nie foliówki, ludzie. Już powrastane w ziemię. Mamy kolejne. Bańka po wodzie 5-litrowej. I kolejna butelka. Powiem wam, masakra. Wszystko stare, bo bez etykiet. Nawet taka czasu trochę leży. Jest kolejna butela. Idziemy tu zobaczyć, czy coś jeszcze nie leży. Mamy papierek, który też się rozlatuje. Kolejna butelka. Niestety bez etykiet. Nigdzie tego się nie da sprzedać. Chyba czas tu częściej przyjechać, posprzątać. Może przynajmniej buteleczki będą jakieś. Ale teraz tak. Przewrócił się worek. Mamy tutaj Puszkę aluminiową, też po energetyku. Bierzemy. Zaraz do busa zaniosę. Tu jest jakaś kolejna puszeczka. I tu już widzę buteleczka zwrotna. Po Tatrze. To idę zanieść od razu do mojego strażwagena. Masa, masa śmieci. O, moja łapka, żebym jej nie zapomniał. Tu oczywiście pełno chusteczek, tego nie biorę. Tu są te puszeczki, które wyciągłem. Buteleczka. Tu jest ziemia, to jest z poprzedniego. Jeszcze nie wyrzuciłem, myślę, że do tego się dorzuci te śmieci. Tam od pani dostawałem rzeczy, to pojedzie na, jak to się mówi, na Pszoka, jak będzie festiwal recyklingu u nas. O, teraz lepiej widać. Jest festiwal recyklingu. Raz do roku można takie rzeczy zawieźć, to już wspominałem. Będą różnego rodzaju nagrody, typu drzewka na działkę. Tam już we filmiku pokazywałem. I cyk. Zobaczcie, chwila, moment, wór pełny z jednego miejsca. Opowiadałem z opowieści działkowych. Tu mamy winiacza. Wrzucamy. Obejdziemy kawałek tutaj krzaki i wracamy, bo wór już pełny. Jeszcze dopchamy. Proszę bardzo, kolejny winiacz. Soleli, kadarka. Jeszcze ewentualnie przejadę się w stronę, w tamtą stronę, pod tamten most, ale tam już chyba tylko w celu poszukania puszek.
Tu jest kawałek plastiku. W celu poszukania puszek, żeby coś tam wpadło, a posprzątanie będzie w inny dzień. No nie, kolejne śmieciowisko. Ręce opadają. No nic, bierzemy, no co. Dopełnimy worek. Butelka. Tutaj po wędkarzach. Robaczki były jakieś. Jest kolejna butelka. A tu co tu mamy? Wygląda jak aluminium, ale plastik. A już miałem nadzieję. Podejdziemy tu oczywiście, tak jak mówiłem, chusteczek nie biorę. Postawimy tutaj, żeby się nie przewrócił. Bo jeszcze tak. Butelka kolejna. Te małe są bezzwrotne. Przynajmniej posprzątamy. Tu mamy puszeczkę. O. Kawałek alugrosza, to tu osobno. Kolejna pucha, znaczy butelka, przepraszam. Tu była dobra impreza. Wór się zapełnia bardzo szybko. Patrzcie, jedno miejsce. Kolejna butelka. Kolejna. Ja nie wiem, przecież pełne to jest cięższe, nie można tego wziąć pustego ze sobą. Czy już tyle ryb nałapaliście, że nie myślicie o tym? Tu już jest puszka. Sięgniemy sobie. Jakiś ten korek. No pójdzie, aluminium. Zobaczcie tu. Kawałek stali.
Kawałek stali to jest od wieszaków do karton gipsu. Także myślę, że złomik też fajnie. To i to. To wrzucimy. Ja myślę, że zaraz znowu busem tu podjadę, nie będę targać tego. A jeszcze kawałek się podejdzie. Tam ktoś też jedzie. Pytanie, czy łapać, czy wyrzucać śmieci. Tu jeszcze jest butelka. Ja myślę, że... Zobaczcie, kolejna butelka. Zobaczcie, tu drzewo by nie pękło, jest siatką. Siatką jest obite. A ja wyczepuję ten piasek, żeby lżejsze było. Zobaczcie, ktoś powyrzucał śmieci we workach. I to jakiś gruz chyba, czy coś. Tu kolejny. Powiem wam, ręce opadają. Normalnie. Tak, gruz, papa. Ktoś robił remont. Powywalał. Piasek wytrzepuję. I puszki zbieram. Chociaż troszeczkę na otarcie łez tego brudnego miejsca. O, powiem wam, masakra. To jest puszka, butelki i zobaczcie, wór pełny. Swoje waży. Ja idę po busa, podjadę, pakuję. Pojadę tylko w tamtą stronę, ale to nagram osobny filmik. Może jakieś puszki wpadną, może coś. I dobra. Także dziękuję bardzo. Zapraszam do oglądania innych filmów.